W Polsce prawo jest mocno niespójne, bardzo często zmieniane. Jest to nie do przyjęcia w państwie demokratycznym. Pan prezydent ostatniej ustawy nie mógł odmówić podpisania, bo ona dotyczyła szerokich zagadnień, między innymi podatku vatowskiego. Gdyby nie podpisał tej ustawy, od stycznia nie mogłyby wejść zmiany stawek podatkowych V A T. Według mojego rozpoznania było to konieczne, ale tu jest ta specyfika, że rząd, manipulując prawem, wrzuca do jednej ustawy kilka zmian, tym samym stawiając prezydenta w bardzo trudnej sytuacji. Dobrze, że pan prezydent zorientował się, że ta zmiana jest niekonstytucyjna, narusza zasady państwa prawa, narusza zasady praw nabytych, chociaż w trudnej sytuacji postawił także prezydenta Trybunał Konstytucyjny, który przy innej sprawie dotyczącej emerytur pomostowych uznał, że ustawodawca w pewnych uwarunkowaniach może pozbawić pracowników praw nabytych. Z drugiej strony Sąd Najwyższy uznaje, że nie można pozbawić pracownika praw nabytych. Bardzo dobrze, że pan prezydent chce naprawić ten błąd i że przystąpił do opracowania noweli tej ustawy. Będziemy aktywnie jako O P Z Z uczestniczyli w zmianie niekorzystnego dla pracowników prawa odbierającego prawa nabyte, bo nie może być dysonansu, że z jednej strony rząd czyni starania, żeby jak największa grupa osób była zatrudniona, żeby wydłużyć okres zatrudnienia, a z drugiej strony pozbawia pracowników takiej możliwości. Propozycja zmiany ustawy jest krokiem w dobrym kierunku. W dniu dzisiejszym rozmawiałem z panią minister Ireną Wójcicką w Kancelarii Prezydenta, gdzie wymieniliśmy poglądy, w jakim kierunku ta zmiana prawa miałaby zmierzać. Jest dobra wiadomość, że specjaliści z zakresu prawa pracy i ubezpieczeń społecznych doszli do wniosku, że to jest nieprawidłowe sformułowanie prawne odbierające prawa nabyte, pozbawiające pracowników dotychczasowych świadczeń.